Już po raz siódmy w Kielcach stanie Żywa szopka. W latach poprzednich organizowana była kolejno obok Bazyliki Katedralnej przy kościele świętego Józefa Robotnika oraz Ducha Świętego. W tym roku wybudowana zostanie na parkingu przy klasztorze księży Kapucynów w parafii świętego Franciszka z Asyżu.
Od kilku lat w naszej parafii jest znana powszechnie, odwiedzana licznie szopka tak zwana tolkienowska, zbudowana na motywach powieści Tolkiena, Władca Pierścieni. No jest to coś wyjątkowego, na pewno specyficznego, ale myślę, że wszystkim troszeczkę nam tęskno za taką tradycyjną, zwykłą, powszechną szopką bożonarodzeniową. Kiedy dowiedziałem się, że taka szopka żywa jest organizowana w Kielcach od kilku już lat, no bardzo chętnie zgodziłem się i zaprosiłem, żeby tego roku ta szopka właśnie żywa, ze zwierzątkami, z tym całym klimatem była właśnie u nas, żeby też pozwolić naszym parafianom na nowo przeżyć coś takiego.
Zwierzęta wypożyczone zostaną od hodowców z terenu całego województwa świętokrzyskiego, najwięcej od właściciela gospodarstwa agroturystycznego w Lisowie Wygwizdowie. Zgodnie z planem wszystkie prace zakończą się 15 grudnia bieżącego roku, a tą drogą organizatorzy apelują o pomoc i wsparcie materialne przy jej budowie. W trakcie spotkania z dziennikarzami poinformowano też o kolejnej, piątej już pielgrzymce do Rzymu i audiencji u Ojca Świętego Benedykta XVI. Grupa z Kielc będzie prosić papieża o błogosławieństwo dla mieszkańców miasta i regionu, zawożąc mu skromny upominek.
Jak co roku wręczamy Ojcu Świętemu jakieś prezenty od mieszkańców naszego miasta, naszego regionu. W ubiegłym roku Ojciec Święty otrzymał srebrne monety, ale były one niezwiązane z regionem świętokrzyskim. W tym roku przekazujemy Ojcu Świętemu spinki do koszuli wykonane ze srebra oraz z krzemienia pasiastego. Krzemień pasiasty jest związany z naszym regionem. Mam nadzieję, że Ojciec Święty będzie używał tych spinek.
Podczas spotkania Benedykt XVI pobłogosławi też figurkę Dzieciątka Jezus, która po żywej szopce przekazana zostanie do parafii świętego Franciszka z Asyżu.